Jandero z tej strony, Jandero dzisiaj sobie zjeżdżam na sankach, proszę bardzo. Taka oto góreczka. No i jazda. Trzymam was. No i poleciałem, nie? Idziemy jeszcze raz do góry. A, no i zostawiłem sanki z tyłu. Nie zjeżdżajcie, chodź tutaj bardziej. No. Patrz. Dobra. Lecę. No i skręciło mi się. Wchodzimy z powrotem na górę. Teraz chcę zjechać trochę bardziej z boku. Zobaczyć, co się stanie. Teraz gdzieś tutaj, może bardziej tutaj, o. Proszę. Z tego oto miejsca. Nie będę wjeżdżał w jakąś górkę, to możecie mi wypaść. Więc proszę się o mnie nie martwić. Bo jakby coś się stało, to was zostawiam, a ja wypadam z sanek, nie? Bardziej wolę swoje życie niż telefon. <laughs> No nie jadę, o jadę, o jadę, o jadę, ale góreczki! No! Ale mi zdriftowało! <laughs> Jakieś auto tu teraz jedzie, jakiś czarny van. <laughs> No nie! Czemu uciekacie, wy sanki złe? Jedziemy jeszcze raz. Kamerka ustawiona. Jazdunia. No nie, no jedź! O kurczę, on jedzie. O! No i spadliście.
Teraz zjeżdżamy tak bardziej z drugiego boku. To znaczy, co się teraz stanie. Tutaj kiedyś zjeżdżałem z swoim plecakiem na śniegu. A! Wywaliłem się. Bylebym w płot nie wjechał, nie? Jak będę wjeżdżał w płot, to rzucam się w prawo. Czemu w prawo? Bo... Bo jestem praworęczny chyba. He, chyba. Oczywiście, że chyba, bo sam nie wiem. O! Nie wjadę w płot! Nie wjadę! Kamera mi spadła. No i wiedziałem, że tak będzie. Ja muszę sobie odgarnąć te sanki, bo ja nie chcę mieć śniegu w sankach. O, jest git. Jak znacie jakąś fajną górkę w okolicach Kórnika, to mi możecie napisać w kom, jak będą włączone. Postaram się włączyć, ale mogą być włączone. No. Bo ja się z chęcią udam. Ustalmy, że one muszą być w granicach gdzieś od Środy do Poznania. Dalej nie, dalej nie. Dalej na pieszo nie pójdę. A patrz. Dobra, teraz bez trzymanki jadę. O, teraz was zatrzymam, jak jadę bez trzymanki. A lepsza kamera będzie. A zobaczcie, będziecie widzieć to, co ja widzę. O kurde, o kurde, o kurde! E, utknąłem. Fajnie jest. Hmm, spuściłem sanki. Zaraz ogólnie widzę, jak postawię kamerkę gdzie indziej, żeby było lepiej mnie widać.
Teraz się będę trzymał tylko linki, bez hamulca. Widzicie, jak jest naprężona ta lina? No się właśnie tylko jej trzymam. No dalej. Jadę. Wow! Ale daleko pojechałem, patrzcie. <laughs>